Żyjemy w bardzo ciekawych czasach. Tak naprawdę jesteśmy świadkami kolejnej wielkiej rewolucji. Tym razem to jest rewolucja cyfrowa. I o ile przez długie lata wydawało nam się, że nie dotyka ona bezpośrednio sektorów, w których funkcjonujemy, czyli kultury i turystyki, to już od blisko dwóch dekad wiemy, że jest jednym z najistotniejszych motorów jej rozwoju, ale też sprzyja bardzo dynamicznym zmianom. Dla turystyki oczywiście taką gigantyczną rewolucją było wprowadzenie komputerowych systemów rezerwacyjnych, które po raz pierwszy opracował I B M, a które na trwałe weszły do użytkowania w branży lotniczej i od których tak naprawdę zaczęło się inteligentne rezerwowanie i funkcjonowanie całego sektora turystyki. Dzisiaj nie wyobrażamy sobie życia bez różnego rodzaju aplikacji, w których bezpośrednio za pomocą kilku kliknięć jesteśmy w stanie dokonać rezerwacji lotu, hotelu, wynająć samochód, zapewnić wszystkie usługi, które są, są nam potrzebne do samodzielnego zwiedzania. Kiedyś te systemy służyły przede wszystkim organizatorom turystyki. Były wiedzą tajemną, nikt nie wiedział, jak funkcjonują, jak się z nich korzysta, interfejsy były niezwykle nieprzyjazne. Ci, którzy potrafili operować Amadeuszem, czyli głównym systemem rezerwacyjnym, na którym działa LOT czy Lufthansa, byli czczeni jako wysoce kompetencyjni pracownicy i wydawało się, że nigdy nie zostanie przekroczona bariera między klientem bezpośrednim a klientem korporacyjnym. Ale jednak tak się stało. Dzisiaj wszystkie narzędzia, z których korzystamy, to narzędzia cyfrowe i łatwość, dostępność i funkcjonalność tych aplikacji sprawia, że kompletnie odmienił się rynek turystyczny. Nie jest to już rynek usług zorganizowanych, kiedy ktoś musi zbudować grupę i tak naprawdę, żeby sprawnie podróżować, trzeba swoje ręce, trzeba, trzeba swoje podróżowanie powierzyć w ręce profesjonalnego organizatora turystyki. Dzisiaj każdy z nas jest w stanie dzięki cyfryzacji, dzięki istniejącym narzędziom pojechać w każde miejsce na świecie łatwo, tanio, przyjemnie, bezpiecznie. I tak oto nowe technologie całkowicie zmieniają nie tylko obraz funkcjonowania branży, ale zmieniają nasz sposób myślenia o świecie i zmieniają dostępność tego świata dla nas. Rewolucja cyfrowa to nie tylko dostępność aplikacji, ale też sam sposób myślenia o danych. Tak naprawdę dzisiaj żyjemy w świecie, w którym oczekujemy, że informacja będzie natychmiastowo dostępna i będzie sprawdzona, zweryfikowana i wiarygodna. To nasze oczekiwanie wyraża się w takim pojęciu z zakresu nowych technologii jak data on demand, czyli informacja na żądanie.
Tylko ten, kto potrafi gromadzić i udostępniać dane w czasie rzeczywistym, wygrywa na rynku z konkurencją. Najlepszym przykładem oczywiście takiego codziennego użycia data on demand są na przykład Google Maps, czyli rozwiązania, które pokazują w nawigacji, jak zmienia się ruch, czy jest korek, gdzie jest ten korek, gdzie jest remont, jak funkcjonuje objazd, jak możemy się poruszać po jakimś obszarze geograficznym. Dzisiaj nie wyobrażamy sobie podróżowania bez dostępu do tego typu informacji. Oczywiście musimy pamiętać, że warto jest ciągle mieć elementarne umiejętności korzystania z mapy, bo czasami znajdziemy się w takich miejscach, w których albo nie ma zasięgu, albo które naprawdę jeszcze, bo istnieją takie miejsca geograficznie nieopisane i nieudostępnione w mapach, z których korzystamy. Ciekawym efektem zastosowania danych na żądanie w sposób niesprzyjający oczywiście zamierzeniom samych użytkowników była wielka afera związana z żołnierzami amerykańskimi stacjonującymi w tajnych bazach, którzy, jak każdy z nas, przyzwyczajeni do korzystania ze swoich ulubionych aplikacji, korzystali z aplikacji biegowych, Endomondo w tym wypadku akurat konkretnie, i dzięki temu wszystkie te tajne bazy były doskonale widoczne w aplikacji, ponieważ żołnierze zwyczajowo biegali dookoła baz i każda z nich była pięknie obiegnięta przez kilkudziesięciu, bo kilkuset użytkowników i w związku z tym w sposób naturalny ich lokalizacje były ujawniane. Także e, trzeba pamiętać zawsze o tym, żeby dane na żądanie umiejętnie udostępniać, żeby wiedzieć, w jakim celu są udostępniane, żeby pamiętać o tym, że trafiają one do takich zlewni danych. Te zlewnie dane najczęściej nazywamy data lake, czyli jeziorami danych. I tam w bardzo różny sposób przez bardzo wiele źródeł są obrabiane. Ale niewątpliwie każdy, kto chce zachować jakąkolwiek przewagę konkurencyjną w turystyce, musi nauczyć się, że oczekiwanie użytkownika wiąże się z tym, żeby w każdym momencie przy korzystaniu z każdej usługi mieć pewną automatyczną, zweryfikowaną informację. Czyli jeżeli rezerwujemy miejsce hotelowe, jeżeli rezerwujemy miejsce noclegowe, to chcemy wiedzieć, gdzie, w jakiej cenie, w jakim terminie to miejsce jest dostępne. Stąd wygrywają te aplikacje i te usługi, i te centra rezerwacyjne, które takie dane są w stanie wiarygodnie, uczciwie przedstawić. To tam skupiają się klienci, dlatego że ta funkcjonalność i wygoda dokonywania zakupów dzisiaj są wiodące. I tak oto rynek cyfrowy i nowoczesne technologie, szczególnie takie technologie, które bardzo się rozpowszechniają, czyli oczywiście te wszystkie technologie cyfryzacyjne, w całkowicie nowy sposób kształtują zarówno sposób dotarcia z informacją, jak i kształtują sposób sprzedaży usług turystycznych. Kolejnym bardzo istotnym elementem funkcjonowania i rozwoju turystyki jest oczywiście trwała obecność naszej usługi, naszej firmy, naszej oferty w internecie. Funkcjonujemy bowiem w nowej rzeczywistości, to jest internet rzeczy. Internet rzeczy to jest takie pojęcie również z zakresu nowych technologii, nowych trendów, który mówi o tym, jak rynek sprzedażowy przeniósł się ze świata rzeczywistego do świata cyfrowego. Generalnie wszystkie działania, które do tej pory występowały w świecie rzeczywistym, a dzisiaj swoją główną ekspozycję mają w świecie cyfrowym, nazywamy pojęciem świata lustrzanego. A zatem ten świat lustrzany, czyli pełna dostępność wszystkiego, co robimy, zarówno w wymiarze rzeczywistym, jak i w wymiarze cyfrowym, staje się dzisiaj koniecznością dla każdego, kto prowadzi jakikolwiek rodzaj działalności, a w sposób szczególny dotyczy to turystyki. Po pandemii oblicze turystyki całkowicie się zmieniło. Jeszcze do wybuchu pandemii SARS-CoV dziewiętnaście była jakaś równowaga między turystyką zorganizowaną a turystyką indywidualną. Pandemia całkowicie zmieniła nasze wybory konsumpcyjne. Staramy się nie kupować z dużym wyprzedzeniem, staramy się kupować elastycznie. Bardzo często spontanicznie podejmujemy decyzje o wyjeździe. Bardzo często te wyjazdy są krótsze, ale częstsze. Często decydujemy się na destynacje, które mają bardzo ciekawą ofertę kulturalną związaną z dziedzictwem materialnym i niematerialnym ludzkości. Ta turystyka zdynamizowała się, można powiedzieć, i bardzo często też dotyczy bliższych nam geograficznie obszarów. To oczywiście jest ogromna szansa dla łączenia turystyki z kulturą, dla budowania coraz silniejszej i mocniejszej pozycji kultury w ofercie turystycznej i dla podkreślania walorów związanych zarówno z dziedzictwem materialnym, jak i niematerialnym. Ale to oczywiście niesie za sobą również pewne konieczności. Jeżeli wiemy, że dzisiaj ten turysta jest turystą indywidualnym, że sam komponuje swój program pobytu, to nasze usługi, w tym wypadku usługi kulturalne, które mogą stanowić istotny i ważny element budowania oferty, uatrakcyjniania tej oferty czy korzystania z oferty w miejscu wyjazdu, muszą być równie przyjazne i łatwo dostępne jak wszystkie inne usługi turystyczne. Nasza obecność w sieci z ofertą kulturalną może być wielowymiarowa. Z jednej strony oczywiście ten najprostszy element obecności w świecie lustrzanym to sama informacja, co, kiedy, gdzie, w jaki sposób jest dostępny. Informacja atrakcyjna zarówno wizualnie, jak i udostępniona w sposób bardzo czytelny i funkcjonalny, dlatego że dziś każdy jest przyzwyczajony do tego, że te informacje są łatwo dostępne z jednej strony, z drugiej strony, że nie są przeładowane.
Ta informacja powinna być ukonkretniona, powinna być jak najbardziej atrakcyjna i mówić nam głównie o highlightsach, czyli o tym, co w danym temacie najciekawsze. Jednocześnie powinniśmy pamiętać o tym, że ludzie, którzy poszukują wiedzy, będą chcieli na naszych stronach internetowych, w aplikacjach, które im zaoferujemy, tą wiedzę pogłębić. Ale to nie może być wiedza, która nie jest spriorytetyzowana. Więc musimy pamiętać o tym, że zawsze najpierw pokazujemy rzeczy najważniejsze, a dopiero później rozwijamy tematy. I te tematy rozwijamy też w sposób zwielokrotniony. Nie dajemy całej bardzo szczegółowej informacji, tylko staramy się ją w pewnych etapach pogłębiać, pamiętając, że każdy użytkownik ma inne, inne kompetencje, inną wiedzę, inny obszar zainteresowań i nie każdy chce sto procent informacji w danym temacie, które dla niego są zbyt rozbudowane, nudne, nieciekawe i po prostu nie ma na to czasu i percepcji, żeby je wszystkie przyswoić. Więc starajmy się też budować te informacje w taki sposób, żeby one były komunikatywne, żeby były jak najbardziej przydatne dla tego naszego przyszłego odbiorcy. To pokazuje, że tego odbiorcę szanujemy. I to, jak budujemy dane, jak budujemy informacje, też jest bardzo ściśle związane z nowoczesnymi technologiami i z rewolucją cyfrową. Dlatego, że oczywiście te nasze komunikaty, sposób komuni-, sposób komunikowania się niezwykle się zmienił w momencie, w którym nasze życie zdominowały social media. Jesteśmy przyzwyczajeni do krótkich, bardzo skonkretyzowanych prezentacji, wypowiedzi, informacji. Jeżeli taka informacja nas nie zainteresuje, no to nie brniemy dalej. Więc o tym, o tym, o tym zawsze należy pamiętać, budując ten pierwszy element komunikatu z odbiorcą. Ale oczywiście nasza obecność w świecie cyfrowym to nie tylko informacja i nie tylko prezentacja, ale to cały szereg narzędzi opartych na nowych technologiach. Więc z jednej strony to wszystko, co rozbudza ciekawość, ale też co pozwala upowszechniać i udostępniać zarówno zbiory muzealne, czyli na przykład wirtualne muzea, wirtualne zwiedzanie. Dzisiaj to już jest pewnego rodzaju standard przy bardzo dużych, ważnych wystawach. W zasadzie to już stała się norma. Oczywiście to jest też taka norma, można powiedzieć, postpandemiczna. W momencie, w którym muzea były zamknięte, nie mieliśmy do nich wstępu, ogromna część instytucji muzealnych zdobyła się na wielki wysiłek udostępnienia swoich zbiorów w sposób cyfrowy, dając nam pewien komfort zwiedzania. No też jest to możliwe, dlatego że rozwijająca się technologia pozwala na coraz szybszy, coraz lepszy i bezpieczniejszy transfer danych. Jesteśmy w stanie za pomocą filmu wysokiej rozdzielczości trzysta sześćdziesiąt stopni oglądać galerię, ale jesteśmy w stanie posunąć się nawet dalej. Jesteśmy w stanie przenieść nasze ekspozycje, nasze działania kulturalne do metaversum, a zatem do wirtualnej rzeczywistości.
Obecność wirtualnej rzeczywistości to ta przestrzeń, którą co do zasady budujemy w oparciu no przede wszystkim o silnik Unreal, czyli musimy najpierw stworzyć odwzorowanie rzeczywistości w trójwymiarze cyfrowym, do tego służy to konkretne narzędzie i mamy jakby dwa typy działania w tej wirtualnej scenografii czy wirtualnej przestrzeni. Z jednej strony możemy tam umieszczać obiekty, które są kopiami obiektów rzeczywistych i tu znowu kłania się kłaniają się najnowsze technologie i tak obiekty muzealne, obiekty zabytkowe bardzo często w tej wirtualnej rzeczywistości znajdują się dzięki skanowaniu trzy D. To skanowanie laserowe obiektów po pierwsze je uwiecznia i pozwala na taki bardzo precyzyjny zapis, który stosowany jest również do celów konserwatorskich, do celów badawczych. Z drugiej strony pozwala też na fizyczną ekspozycję danego obiektu, przedmiotu w wirtualnej przestrzeni, więc można powiedzieć, że nie tylko go mm, oglądamy w, w, w dwuwymiarowej rzeczywistości, ale jesteśmy w stanie obejrzeć go w właściwej skali. Jesteśmy w stanie, zakładając gogle V R-owe, będąc w jakimś wirtualnym pomieszczeniu, w którym udostępniany jest dany zasób do, do zwiedzania, poczuć wielkość, formę, przyjrzeć się temu dokładnie z każdej strony, więc na pewno to niezwykle uatrakcyjnia takie zwiedzanie, ale też powoduje, że jesteśmy w stanie bardzo precyzyjnie zapoznać się z danym obiektem, czasami może nawet lepiej niż w warunkach muzealnych, dlatego że wiele obiektów nie ma bezpośredniego dojścia dla zwiedzających, więc na pewno jest to również ciekawe dla tych wszystkich, którzy zajmują się historią sztuki czy jakąś pracą badawczą, żeby z takiego materiału korzystać. A zatem wirtualna rzeczywistość jako kolejne narzędzie to bez wątpienia jest taka technologia, która sprzyja obecności kultury w metaversum, sprzyja prezentacji różnorakich dzieł, ale też niezwykle ciekawie transferuje kultury, kulturę czy obiekty kultury, czy wreszcie też destynacje turystyczne w drugą stronę. I tutaj kłania się wirtualna produkcja i to wszystko, co związane jest z dynamicznym rozwojem kinematografii. Wirtualna produkcja to jest takie niezwykle nowoczesne narzędzie funkcjonujące w kinematografii, które pozwala na ulokowanie naszej sceny filmowej w każdej istniejącej i nieistniejącej rzeczywistości. Na czym polega ta technologia? Budujemy scenografię, która w głównej części, w takim tle scenograficznym składa się z ekranów LEDowych. Do tego mamy sufit LEDowy, boczne ściany LEDowe i na tych ekranach LEDowych w bardzo wysokiej rozdzielczości wyświetlamy naszą wirtualną scenografię. Ta wirtualna scenografia albo jest wytworzona w Unrealu, albo e, czasami możemy wykorzystywać bardzo wysokiej rozdzielczości zdjęcia rzeczywiste realizowane w formacie trzysta sześćdziesiąt stopni.
Wirtualna scenografia wyświetlana na ekranach jest tłem dla scenografii rzeczywistej i dla gry aktorskiej. Pracujący system kamer jest sprzężony z obrazem wyświetlanych na ekranach i w momencie, kiedy oko kamery patrzy na kogoś, kto gra na tle ekranu, to wtedy ta przestrzeń, która za nim występuje, wyostrza się do najwyższej rozdzielczości i uzyskujemy efekt głębi i efekt, który zazwyczaj uzyskiwaliśmy w postprodukcji, tworząc efekty specjalne czy efekty cyfrowe. To całkowicie oczywiście zmienia sposób produkcji, bo z jednej strony powoduje, że jesteśmy kompletnie niezależni od pogody. Z drugiej strony sprzyja i zielonej produkcji, bo nie musimy jeździć w bardzo dziwne lokacje, wozić ze sobą agregatów, produkować z nich prąd, zatruwać powietrze. Z trzeciej strony jest niezwykle ważne dla unikatowych, bezcennych dla dziedzictwa kulturowego, szczególnie materialnego dziedzictwa kulturowego przestrzeni. Kręcenie przed Panteonem, wewnątrz Panteonu, kręcenie scen, nie wiem, na Placu Świętego Marka, kręcenie scen we wszystkich najbardziej rozpoznawalnych obiektach czy przestrzeniach architektury, urbanistyki, które rozpoznajemy, staje się dzisiaj praktycznie nieograniczone. Nie zaburzamy istniejącego ruchu turystycznego, nie wpływamy na pogorszenie jakości życia mieszkańców, blokując im drogi, zajmując, zajmując teren. Nie ma ryzyk, które zawsze niesie ze sobą produkcja filmowa w lokacjach rzeczywistych, że coś uszkodzimy, zahaczymy jakimś oświetleniem, ktoś coś przesunie, kawałek czegoś się ukruszy, czyli standardowa historia w sytuacji, w których kręcimy w lokacjach rzeczywistych. A zatem wirtualna produkcja to jest takie narzędzie, które z jednej strony oczywiście wymaga gigantycznego wysiłku, dlatego że muszą powstać cyfrowe biblioteki, które wszystkie te przestrzenie najbardziej popularne, rozpoznawalne, najczęściej występujące w filmach, czy które chcielibyśmy w filmach oglądać, zostaną wreszcie udokumentowane i z których będzie można jak z pewnego zasobu publicznego korzystać. Z drugiej strony jest to taka technologia, która bardzo łatwo pozwala nam mieszać rzeczywistość znaną, rozpoznaną z rzeczywistością wyobrażoną, więc oczywiście będzie wpływać na uatrakcyjnianie opowiadanych historii. Dzisiaj tak naprawdę ta technologia jest wykorzystywana przede wszystkim przez Disneya. Można powiedzieć, że wszystkie realizacje w Imperium Star Warsów odbywają się z użyciem tej technologii, ale na pewno jest to bardzo obiecująca technologia, która może mieć kolosalny wpływ na sposób myślenia o tym, jak produkować filmy i na to, jak będzie ich produkcja w przyszłości wyglądać. Myślę, że takim elementem dodatkowym wirtualnej produkcji, które może mieć ogromny wpływ na nasz sposób wyboru miejsc, do których udamy się turystycznie, będzie, jedna, będzie jednocześnie upowszechnienie samych lokacji, dziś rozumianych jako lokacje filmowe, ale takich lokacji, które docelowo my rozumiemy też jako lokacje turystyczne, właśnie w zasobie cyfrowym, w metaversum, gdzie będziemy mogli sobie te zabytki, przestrzenie obejrzeć. Zresztą to też nie jest jakiś projekt innowacyjny, bo pamiętajmy o tym, że Malta dokonała już takiego działania, udostępniając tak naprawdę cały swój zasób urbanistyczno-architektoniczny w sieci, no głównie po to, żeby akurat w tym konkretnym wypadku ograniczyć rzeczywisty ruch turystyczny, dlatego że ten ruch turystyczny dla tej zabytkowej substancji stał się po prostu niebezpieczny. Obawa przed zadeptaniem tych obiektów była obawą rzeczywistą. No i tutaj musimy sobie też zdawać sprawę z tego, że nowoczesne technologie z jednej strony mogą służyć upowszechnianiu, popularyzacji, budowaniu atrakcyjności pewnych miejsc turystycznych, z drugiej strony mogą nam w sposób bardzo wydajny pomóc zarządzać ruchem turystycznym, bo będziemy mieli do czynienia z taką sytuacją, że pewne wybrane destynacje turystyczne, które stanowią największy walor kulturowy, będą po prostu miały ograniczoną możliwość wejść. Zresztą tak się już dzieje i wtedy alternatywą dla tego zwiedzania jest oczywiście odwiedzenie ich w wirtualnej rzeczywistości. Nowoczesne technologie dla turystyki i kultury to również umiejętność korzystania z tak zwanych big data. Dzieje się to w bardzo różnych wymiarach. Na pewno takim niezwykle praktycznym elementem korzystania z big data jest chociażby sprawdzanie intensywności i natężenia ruchu turystycznego w różnych obszarach miasta. Dotyczy to oczywiście szczególnie tych miast, które cieszą się ogromną popularnością turystyczną w szczytach sezonu i kierowanie tak komunikacji publicznej, żeby na ten zmieniający się dynamicznie ruch turystyczny odpowiadała. A jak takie dane się gromadzi? No na przykład poprzez kupowanie danych od operatorów telefonii komórkowych. To jest jeden z najpowszechniejszych, to jedno z najpowszechniejszych narzędzi, które pokazują nam nie tylko ile osób z jakiego kraju przebywa w danym momencie czy w danym dniu w naszym mieście, ale też konkretnie geolokalizuje te osoby poprzez lokalizację oczywiście smartfonów w konkretnych miejscach, dzielnicach miasta, co pokazuje nam, czy na przykład wydłużyć funkcjonowanie, intensywność funkcjonowania komunikacji publicznej, czy ją w jakiś sposób zmieniać w zależności od tego, jak ta obecność turystów się prezentuje na mapie miasta. To są takie rozwiązania, które sporo miast europejskich już stosuje. Jednym z pionierów wdrażania takiego bardzo praktycznego zastosowania big data w swoich działaniach była Wenecja. Wenecja dziś chętnie się chwali tym rozwiązaniem i pokazuje, jak można z niego praktycznie korzystać. Ale big data mogą służyć bardzo różnym e, sprawdzaniom, czy badaniom, czy próbie odpowiedzenia sobie na pytanie, co jest najbardziej atrakcyjne w naszym mieście, co przyciąga turystów, co jest dla nich największym e, problemem. E, Istnieją takie narzędzia, na przykład I B M ma taki program, on się nazywa Netezza, który jest w stanie bez większego trudu zbadać, nie wiem, wszystkie tweety albo wszystkie wpisy na Facebooku z ostatniego roku wszystkich, którzy logowali się w Krakowie. I wtedy, jeżeli umiejętnie zadamy algorytmowi pytania, to uzyskamy jakiś wynik, który pokaże, czy najciekawsze dla odwiedzających, nie wiem, jest atmosfera miasta, gastronomia, hotelarstwo. Takie badania z użyciem tego narzędzia były przeprowadzone dla wszystkich miast goszczących, miast gospodarzy w czasie Euro dwa tysiące dwanaście i pokazywały jakby temperaturę uczuć, ocenę zarówno w Ukrainie, jak i w Polsce dotyczących tego wydarzenia. To są niezwykle ważne i praktyczne narzędzia, które w sposób dużo bardziej precyzyjny, nieporównywalnie większej grupie odbiorców, wtedy to badanie objęło ponad dwadzieścia milionów różnego rodzaju użytkowników, którzy swoje emocje przedstawiali dzięki wpisom w social mediach. Więc takie badania mogą nam pokazywać pewne sentymenty i mogą pokazywać, co zmieniać, co dostosowywać, co ulepszać, ale też mogą nam pokazywać, jakie są nasze mocne strony i na czym powinniśmy opierać nasze komunikaty marketingowe. A zatem big data to bardzo wiele praktycznych zastosowań, też taki element nowych technologii, które warto na pewno wdrażać, o których warto pamiętać w rozwoju ruchu turystycznego. Kolejnym niezwykle istotnym, dominującym w tej chwili dyskurs publiczny, narzędziem wspierającym rozwój bardzo różnych dziedzin jest oczywiście sztuczna inteligencja. My dziś dyskutujemy o tej sztucznej inteligencji w trochę negatywnym świetle, patrząc przede wszystkim na to, jak ona narusza dobra kultury, jak narusza dobra i własność intelektualną twórców. Wiemy o tym, że najwięksi pisarze domagają się od twórców sztucznej inteligencji, nie tyle sztucznej inteligencji, bo, bo tutaj trudno mówić o twórcach, ale o programach, które w oparciu o tą technologię wytwarzają treści, domagają się tantiem, bo oczywiście, żeby rozwijać takie boty, one muszą się na czymś uczyć, uczą się na treściach mniej lub bardziej dostępnych. Część tych treści, która jest dostępna, na których one rozwijają swoje możliwości komunikowania się, budowania zdań, budowania wypowiedzi, to są treści, które są objęte ochroną prawno-autorską. No i oczywiście jest przed, przed wszystkimi podmiotami, tymi, które tworzą takie rozwiązania, przed użytkownikami, ale przede wszystkim przed legislaturą wielkie zadanie uporządkowania tego tematu. To nie jest nic nowego. Rozwój technologii dzisiaj jest tak szybki, że legislacja absolutnie za tym rozwojem nie nadąża. Jesteśmy w takim bardzo dynamicznym okresie posthumanizmu i trudno nam się w tej rzeczywistości odnaleźć, ale to jest domena wszystkich wielkich rewolucji. Tak jak mówiłam, dziś mamy do czynienia z rewolucją cyfrową i ona ma się w najlepsze i na razie nie widać jej końca. Ale sztuczna inteligencja to narzędzie, które może nam służyć wielką pomocą w różnych dziedzinach, może usprawniać nasze funkcjonowanie. Mamy do czynienia oczywiście z takimi bardzo praktycznymi narzędziami, jak narzędzia wspomagające zarządzanie procesami, które są niezwykle ważne w tworzeniu chociażby eventów kulturalnych, czy wielkich wydarzeń kulturalnych, czy wreszcie w organizacji pracy w turystyce. Mamy do czynienia z takimi narzędziami, które mogą nam pomóc w opisie tego, co robimy, w próbie przedstawienia nam, jaki opis będzie komunikatywny, najbardziej atrakcyjny. Także to na pewno są narzędzia, z których warto korzystać i którymi warto się wspierać. To są też narzędzia, którym warto zadawać takie pytania, jakie spodziewalibyśmy się, że zada nam turysta, bo musimy mieć świadomość, że to narzędzia, z których ludzie coraz praktycznie i częściej korzystają i warto wiedzieć, jaki zasób wiedzy jest dostępny w sieci, z którego boty budują swoje odpowiedzi i czy te odpowiedzi mają coś wspólnego z rzeczywistością i z tym, co chcielibyśmy naszym przyszłym odwiedzającym, klientom, uczestnikom, odbiorcom opowiedzieć. Jeżeli takie boty opowiadają nieprawdę albo opowiadają jakieś historie bardzo wycinkowe i szczątkowe, no to warto popracować też nad tym, żeby informacje na temat naszej atrakcji czy naszej usługi w sposób bardziej precyzyjny i rozbudowany w sieci umieścić. Kolejnym bardzo istotnym osiągnięciem czy nowoczesną technologią, która co, coraz szerzej znajduje zachowa-, zastosowanie przede wszystkim w rynku sztuki, jest oczywiście blockchain, kryptowaluty i przede wszystkim N F T.
czyli sposób prezentowania unikatowych dzieł sztuki cyfrowych i handlowania nimi w takim obiegu, w którym ktoś, kto kupuje N F T, ma gwarancję, że to jest ten jeden, jedyny, niepowtarzalny, zaszyfrowany egzemplarz i on pozostaje jego właścicielem. To niezwykle dynamicznie zmienia rynek sztuki i to też powoduje, że ten rynek sztuki staje się bardziej otwarty i już nie tylko od wyboru marszanda, galernika, domu aukcyjnego zależy przyszły komercyjny sukces artysty. Na pewno technologia kryptowalut jest też technologią przyszłości, ponieważ jest technologią bezpieczniejszego operowania ekwiwalentem pieniądza i myślę, że będzie się rozpowszechniać. Już dziś funkcjonują całe systemy aplikacji płatniczych, w których z powodzeniem możemy płacić kryptowalutą, dokonując normalnych, normalnych zakupów i te aplikacje, te nasze kryptowaluty od razu przeliczają na rzeczywiste pieniądze. W związku z tym to są, to są takie tematy, które będą się rozwijać i które myślę, że warto wdrażać i warto stosować. Myślę, że to są takie elementy, które mogłyby na przykład naszą ofertę kulturalną uatrakcyjniać, gdybyśmy wprowadzali możliwość zarówno zakupy z użyciem takiej technologii, jak i rozważyli możliwość wprowadzania do, obieg, do obiegu własnych N F T, N F T, których wytwarzamy w ramach instytucji kultury.